Dzień dobry. Dzisiaj gram przetrwanie klęski żywiołowej i mój kuzyn jest okrągłym kotem.
A!
<laughs> Nie no, ale to jest piękny skin. Jak jest połowy byciem kotem okrągłym. O, tsunami widzę.
Czemu ta osoba wyleciała?
Czekaj, nie ruszaj się.
Czekaj! Czemu ta osoba ma spację w swoim imieniu? Trochę podejrzany.
Nie.
To cię wyrzuci, szynka.
<laughs> Szynek. Czekaj, zobaczę, co ostatnio jadłeś. Zobaczę, co ostatnio jadłeś.
Zostawcie. Czemu każdy mnie goni?
<laughs> Nie no, świnka Pepa jeszcze jest.
Mocny.
Pomocy.
Mocny.
Nie no, cały serwer cały serwer ci goni. Cały serwer go goni.
Nie gadaj.
O, góry.
Lawina. Na szczęście mam balona.
Nie, ale z 5-4 osób ciebie goniło.
No tak. Tak, jestem Polish, a po pierwsze Polish se jaja.
Yes, I'm a Poland.
Polish se jaja.
Ale nie mówiłem tylko Poland. Muszę widać kota. Gdzie jest kot? Tu jest kot. Góry. Osoby ciebie gonią na górze.
Tylko ty mnie gonisz, jakiś cwel dosłownie ma na imię.
<laughs> Miazer, chodźmy do góry.
Nie.
Czemu robisz taki krzyk?
Ej, bym tutaj został?
Ej, jak zobacz, co będę teraz robić.
No widzę.
No, mogę tańczyć tutaj, nie?
Kręci się. Marchewka chuligana!
Czekaj, daj, a...
Czemu się...
Pum, pum, pum. Ej, to, ej, zejdź z mojej głowy.
<laughs>
Ja próbuję tańczyć. Ja próbuję tańczyć, okej?
O, truskawka! O, trzy truskawki, niewiarygodne. Widziałeś, co się stało? Widziałeś, Miauzer, co się stało? Miauzer, ej.
Co?
Nie przywróciłeś i spadłem do wody.
Super!
<laughs> Jesteś szczęśliwy?
Nie.
Czemu? Bo co, każdy ciebie goni?
Chyba, no może?
<laughs> Zimna truskawka. A dalej ciebie... Gdzie ty? O, tu jest. English or Spanish ktoś napisał i ktoś napisał ba.
Bro, to jest dosłownie zmarły mem.
Dawaj, ja chcę kierować, a jeszcze jest.
Budowa! Budowa!
Co to, Rivas?
Budowa! Jedziemy!
Je!
Budowa! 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 O kurczę, spadnie to. Budowa! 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 Pomocy! Budowa! Zobaczysz, gdzie jest. Czy ty zginąłeś?
Jestem w kostka.
Idę. Nie no, Flashfoot jeszcze jest, nie? A mam dosłownie jedno życie, bo te koparki mi zadały połowę życia. Pomocy.
Ktoś na serwie zgadnij, ile ma przetrwań.
Ile?
Zgadnij.
Nie wiem. Nie obchodzi mnie.
Zaczyna się na 2.
To ma dwa.
27 tysięcy.
Super. Może jest G.
Jak ja nie przeżyłem? Kurwa! Kurwa! Ktoś jest na wiarach.
Nie znajdziesz mnie level impossible. Miauzer. Nie znajdziesz mnie...
Ktoś na wiarach.
Nie znajdziesz mnie level impossible.
Gdzie ty? O kurna, ale impossible.
No, to nie ja, to deweloper dodał gościa.
Chodź, Jaś. Na kontener.
Na co ku... Nie.
I co teraz będzie?
Ej, ktoś jeździ. Kurna, spadłem.
Czym? Gdzie spadłeś?
Jestem w tym budynku czy jakimś.
No i co? Spadłeś i zginąłeś?
Nie zginąłem. Tylko za... Pff, o Jezu, widzę kota już. Dawaj oba skak...
Co oni tam robią?
A dawaj oba tam idziemy.
O, wiedziałem. Wiedziałem, że będzie ten wirus. Masz wirusa?
Nie? Miauzer, zobacz, co będę robił.
Ale ja uciekam od osób, bo mogą mieć wirusa.
Patrz, co ja robię!
Nie patrz! Dobra, zaraz kończę. Kłopoty.
Zobacz na przód siebie! Ja wiszę!
Super!
Zaraz spadnę, zaraz spadnę. Nie no.
Nie możesz usiąść?
Jest jakiś... Nie chcę właśnie. Ej, masz wyciszone mikro.
Wiem.
Ale czemu?
No ile będzie trwał ten wirus? No dobra, muszę kończyć.
Aha, widzę. Widzicie, popłakał się. To po samemu zagram. A nie, będzie okrągły kot chyba. Chyba? Gdzie okrągły kot?
Nie ma okrągłego kota? Nie! No cóż, pewnie gra rivalsy. No dobra, pojeżdżę z autem. Najlepsza mapa. No i ktoś, no czemu ktoś więcej części się. No ty gruba! Lecimy. Uuu. Dał cię gruby. O, jest. Ty get out, ku. Ale korek. Proszę. Nie! O, no nie, no nie, no wy... No nie, jest Lightning McQueen, żeby skończyć film. Pamiętajcie, żeby dać subskrypcję, łapkę do góry, pa. Nie no. Czy lubicie?